Czujemy tą moc, czujemy, że idzie to w dobrym kierunku i mam nadzieję, że właśnie w tym pierwszym meczu już na Euro ta fizyczność, wszystko jak będziemy wyglądali, będzie, będzie widoczne. Jednak był, te składy były, nie wiem czy to eksperymentem, no może nie eksperyment, to nie eksperyment, ale gdzieś tam e, pomieszanym trochę, tak, szukanie jakichś tam innych rozwiązań, ale zarówno my, jak i można zespół Ukrainy, można powiedzieć, że podobnie podszedł do tego meczu, więc jakby to też jest ważne, że nieważne kto gra, to robi swoją robotę, wie co ma robić na boisku i to też cieszy, że, e, że każdy z nas wchodząc na boisku ma swoje zadania i, i niezależnie od tego na końcu właśnie kto gra, to, to, to wiemy co robić i koniec końców wynik jest właśnie pozytywny.
Trzy kontuzje. Mówi się, no trener potwierdził, że kontuzja wyeliminowała Arka Milika. Mówi się też o coś się stało Tarasowi. Leżał chyba w końcówce Kuba Kiwior. No to są smutne wieści.
O Arku, jeżeli trener potwierdził, że, że Arek opuści Euro, no to jest to na pewno bardzo, bardzo smutna informacja z perspektywy, z perspektywy drużyny i z perspektywy Arka. E, doskonale wiem, co czuję, bo sam przez to przechodziłem przed mundialem w Katarze, także e, bardzo mu współczuję i to jest najtrudniejsza rzecz w sporcie, w piłce nożnej, jaka może być, czyli kontuzja i to jeszcze w takim momencie, także e, na pewno, na pewno jesteśmy z Arkiem w tym trudnym dla niego momencie. E, Jednocześnie jest to moment dla innych zawodników, innych napastników, żeby udźwignęli ciężar i presję, no, która wiąże się z występem na imprezie rangi Mistrzostw Europy. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych dwóch zawodników, to nie mam informacji na razie o tym, żeby byli kontuzjowani, bo szczerze mówiąc jeszcze nie, nie było czasu, żeby tak porozmawiać między sobą.